Hej, witam w kolejnym odcinku z Kangurek Kao Runda druga. W dalszym ciągu jesteśmy pod wodą, ale tym razem już mamy do pokonania ośmiornicę, która no stoi w, na drodze do pokonania Hantera, więc bez przedłużania <clears throat> zaczynamy.
Na pewno nie uda ci się mnie pokonać. Najpierw musisz zniszczyć kałamarnicę, a potem użyć torpedy i przepłynąć przez rury. Jesteś za słaby na to. <laughs> Ale jestem głupia. Po co ja ci to mówię?
A, dobra. Najpierw jest jeszcze do pokonania, tutaj widzę ta kauamarnica, jak mówi. Dopiero później jest ośmiornica. No. Ciekawe jak to wyjdzie później, ale no... No dobra. Jeszcze zakręcają te nasze ataki. Tego pistoleta. Okej. To teraz. O. Roof. A i mamy tą. Lecieć. No teraz będzie. O, będzie ciężko. To udało się. A. Ej, dobra, pociski jakieś od niej poszły. Co to jest, to ja nie wiem. Nie wiem, co to jest, ale dobra. To się... Można się pozbyć tego na to. Nie wiem, czy to nawet nie musimy właśnie tego się pozbyć. By ten, na razie w jej mas, te maski, o. Okej. No i pięknie. Są jeszcze tylko trzy. To ostatnia. I teraz znowu podpłynie żółwik? Podpłynie ładnie. E, to nie wydaje się takie trudne. Okej, dobra. Tu już widać, że jest inny tor. O tu. Dobra. Udało się. Teraz znowu, znowu wypuściła swoje pańki. No i tyle, że można się tu ładnie regenerować jeszcze jak na ten. Pod koniec tego. I ostatni? Ostatni.
O, i ładnie za dwa, za jednym zamachem robione. O, ładnie schodzi. Dwa. Jeszcze dwa i to jest w sumie chyba ostatnie, bo już no po trzech tych prób. Okej, wymierzone. Teraz tylko ładnie wycelować. Nie obić za bardzo. Niestety jedna próba nieudana i pięknie się wszystko wbija. O, dobra. Jeszcze? Nie. Dobra. Pokonana. Ładnie. A, to jednak była to ośmiornica? Tam mówiła kauamarnica, że to jest. Dziwne.
O nie!
Papuga! Nie!
Porwali papugę!
Gdzie lezie? Ma kasę? Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
Ile mamy tych dukatów? Bo już nie pamiętam. A chyba, że chyba to już jest ten moment? Byłby?
Gdzie lezie? Ma kasę? Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
No.
Gdzie lezie? Ma kasę?
Dobra, no dobra, dobra. E, nie.
Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
A, można było chyba tam sprawdzić sobie. Spokojnie. Nie, to jest tylko tyle jeszcze z tego. Aha. Indziej może. Te e, kryształy, do, które mamy do zdobycia. Dobra, to gdzie to jeszcze będzie można poszukać? Bo tak, tam byliśmy, tam nic nie ma. Nie wiem, czy coś będzie jeszcze. Ty co? Nic. Ty jesteś. Dobra. Coś mamy, bo tam jest... Tam nic nie było. Tutaj zamknięte, tutaj mamy ten port. O! Jest, dobra. Udało się znaleźć.
Och, Kao, mój drogi przyjacielu. Wiesz, Kao, słyszałem, że masz problemy finansowe.
Zaraz problemy. Muszę po prostu uzbierać sporo dukatów dla bosmana.
Chodź, pomogę ci. Jeden z pomocników Hantera, pirat, ukrył na mojej wyspie w wulkanie ogromny skarb. Jednak droga nie będzie łatwa, gdyż pirat zastawił mnóstwo pułapek. Musisz się spieszyć, aby dotrzeć tam przed nim.
Wskakuj na mnie! Lecimy w tropiki!
Okej, jest tak. O, i tutaj jest to pięknie. Dobra, no to mamy jeszcze do zbierania sześć, nawet nie sześćset, no, nawet niecałe sześćset, no. Tu jest ośmiornica, tam było mówione kauamarnica, dziwne. Eee, tutaj strasznie trochę, no, trochę straciliśmy. Tutaj jeden, tu dużo, tutaj też sporo, tu niezbyt. Jeden, tutaj, no. Dobra, żeby następnym razem już nie było tych. Dobra, okej, to było to miejsce. Tutaj mamy zaznaczone i co? Tu będą pirat. Tu jest Hanter. No to to już niedużo w sumie zostało nam z tej przygody. Zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. A ile mamy na tym do uzbierania? Pięć. No to też nam dużo nie pomoże. Dobra. Lecimy. Później to będą jakieś tropiki i jakieś... Dobra. Podróż na wyspę. Okej, tam sobie już i odpoczywa, jak to woli. Okej. Tam przecież nas z nami, z nami nie, nie podróżował?
Hej, Kao, widzę, że się już dostałeś na naszą wyspę.
Dziwne.
Wskakuj, przeniosę cię dalej. Naciskaj szybko przycisk akcji, aby lecieć wyżej. Pamiętaj jednak, że szybko się męczę.
Aha.
Po pięciu machnięciach muszę na chwilę wylądować.
Na miejsca gotowi? Start!
Okej. Mogę sobie nim wracać, dobra. Ale dziwne, bo wcześniej mówił, że z nami się przetransportuje. <clears throat> Z nami, no. Może nam się dostać, a tutaj, że nagle zdziwiony jest. Dobra. Aha. On sobie po prostu tak o przechodzi, niszczy wszystko. Spoko. Okej. No dobra, podejść. Ładnie wszystko.
Na miejsca gotowi? Start!
Start. Dobra. Oho. Dobra. Tak nic nie ma, więc
Na miejsca gotowi? Start!
zabawa trochę będzie. Oho. Dobra. Eee, z tym się trochę pobawimy, ale no.
Na miejsca gotowi? Start!
Dziwnie chodzi. Hmm. Od razu wejść na lotnisko.
Na miejsca gotowi? Start!
No. Właśnie też dziwnie się nim chodzi, to, to jest pewne. Hmm? A i do tego będziemy wracać cały czas punktu.
Na miejsca gotowi? Start!
Dobra, ale przynajmniej tyle, że już paru dukatów mamy zebranych. O, dobra, dobra. Odwró- O. Strasznie tego chodzi. I no jak już się tak trochę pochodzi, tam polata, nawet można się dobrze przyzwyczaić. O, dobra. Mhm. Tak, no bo nie ma normalnego chodzenia takiego.
Na miejsca gotowi?
Kao. To trochę inne.
Start!
Dobra, ale teraz możemy sobie to ładnie skoczyć. No. Tutaj ładnie idziemy. Nie wiem, czy jeszcze wcześniej nie mogliśmy wrócić. Ale dobra. Okej, i mamy zapis. Dobrze, dobra. Teraz to już mogliśmy. Pięknie. Nie zdziwił, jakby tam już się utonął w tym. I... A. O. To zapadnie. Ładne. O. Dobra, trzeba się go pozbyć. Widać, że nie jest takie proste.
Ja... Dobra. Nie no. Po prostu nie porusza też. Bosman. Zbiera jak to trwał. Dobra. Dało. I następne mamy. Pięknie. Zbierane. A czy on już nas opuścił, czy... Hmm. Okej, tutaj mamy, ale... Daliśmy po te gwiazdki dwie. Dwie gwiazdki. On coś opuści, ale dobra. To chyba stało. Pięknie. Jolo. Dalej. Zobaczymy. A tutaj już będą typki takie. Pańskie. No, inaczej to jest, jak w sumie lepiej było, jakby nas pokonał, byśmy sobie zregenerowali H P. Tutaj. Okej, no i tutaj mamy już dłuższą drogę. Pięknie. No. Tyle tylko. Okej. To zjazd. Że będziemy sobie tu zjeżdżać ładnie. No okej, też będzie. Też będzie. Tutaj mamy blokadę i tutaj mamy już jakąś... O. Tam coś czy nie ma nic. Puk, puk. Nie ma. Nie ma, tu są kryształy. O, już mamy odblokowane przynajmniej tą następną, ale ja nie wiem, co tam jest naprawdę. Ale te drzwi następne chyba mamy odblokowane, bo tam były już na sto pięćdziesiąt. Pamiętam też. Szunia. Dobra. Eee, już jest pewne, że... Aha.
Hmm. Dwie. No. Teraz drugą Kao. No, nie aż tak. No, ładnie celuj. Dobrze. No. Dobra, teraz. Dobra, poleciało. Git. Tyle? Ile mamy tych balonów? Tutaj. Pusto, pusto. O, ten woda sobie ładnie płynie. Z ten, ze strumyka. Okej, co mamy? A, to tam będziemy nawet. Będziemy. Wiecie, jestem ciekaw, czy jakbyśmy skoczyli, czy nie było ten, ten spadli. By można fajnie by się wydostać, fajnie by było. Kryształy. Bardziej dukaty bym poprosił. Bumerang. Okej. No. Nie. Tutaj trochę poobijał przy tym. Ale dobra, mamy serducho. Serducho, więc jest troszkę. Oho. To mamy tutaj zapis. Mamy zapis, tutaj nic nie ma. Dobra. A, dobra. To się musimy śpieszyć. Teraz trzeba się pośpieszyć. No. Ładnie, Kao. Ładnie, ładnie. O nie. Znowu ten pelikan. O. Latanie. Bo bardziej chodzenie, bo latanie tutaj jest nawet fajne. Czyli. No, szybciej Kao. Ej. Wierzę. Dobra, uda się, uda się. Biegniemy dalej, biegniemy dalej.
Już powinno być trochę bezpieczniej. Przez chwilę. Jeszcze tak. Okej. Dobra. Już prawie pięćset jest uzbierane. Następny. O. No trochę więcej teraz ten macha skrzydłami. O kurde, ile gwiazdek ominęliśmy. Sporo. Naprawdę sporo, żeśmy ominęli tych gwiazdek. To już bym się nie spodziewał, ale dobra, najważniejsze są dukaty, ale gwiazdki to naprawdę kiedy żeśmy ją ominęli? To jest naprawdę dziwne. W tych skrzyń, tych beczkach one były? Że coś pominęliśmy, naprawdę. Ale dobra. No, bo, no. Przeszliśmy teraz ośmiornicę, kauamarnicę, jak to zwał, tak zwał. No i podróż na wyspę. Więc no, na dzisiaj będziemy kończyć. Jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego odcinka trzymajcie się. Cześć.